Cześć! Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku KSC bez tajemnic. Ja nazywam się Monika Bogdał, jestem radcą prawnym i audytorem wiodącym ISO 27001. Dzisiaj z Katowic, bo jestem w drodze do Zabrza na konferencję TÜV Nord. Wszystkich, z którymi będę się już niedługo widziała, pozdrawiam serdecznie, a pozostałych oglądających serdecznie zapraszam do posłuchania o kwestii cyberbezpieczeństwa w branży spożywczej. Jeżeli przeglądaliście przepisy, to Waszą uwagę mogło zwrócić pojęcie przedsiębiorcy spożywczego. Kto to jest? Podmiot, który zajmuje się różnymi etapami związanymi z produkcją, przetwarzaniem bądź dystrybucją żywności. W kontekście Krajowego Systemu Cyberbezpieczeństwa interesuje nas tylko część tych podmiotów, których? Tych, które działają w obszarze przemysłowego przetwarzania i produkcji oraz tych, które zajmują się dystrybucją, ale w wymiarze hurtowym. Wróćmy na chwilę do przepisów. Żywność, która trafia na rynek, musi skądś pochodzić. Przepisy mają swoją nazwę na działalność, która jest związana z pozyskaniem pierwszego surowca. Nazywają ją produkcją podstawową. To domena rolników, myśliwych i ludzi, którzy żyją ze zbierania runa leśnego. To oni dostarczają surowce zebrane z pól, dojenia zwierząt, z uboju, ale także tego, co złowili, upolowali lub znaleźli w lesie. Dopiero od nich surowiec zaczyna swoją podróż przez skupy, ubojnie, fabryki, do pośredników, a potem dalej do sklepów i naszych lodówek. Obowiązki cyber dotyczą działalności przemysłowej i hurtowej. To znaczy, że podmiotem KSC nie zostanie firma, która dostarcza żywność bezpośrednio do konsumentów. Odpadają więc sklepy spożywcze i podmioty HoReCa, takie jak restauracje, food trucki, lodziarnie, bary, a nawet kawiarnie. Dlatego, że są na samym końcu łańcucha, bezpośrednio przy konsumencie. Do systemu wejdą za to ich dostawcy, czyli podmioty, które zaopatrują klientów w hurcie, przedsiębiorcy odpowiedzialni za logistykę hurtową, magazynowanie czy przetwarzanie. Czego? Choćby owoców soki czy mrożonki, mleka w masło czy jogurty, lody, mięsa na wędliny i nie tylko. W jaki sposób ustalić, kto dokładnie wejdzie do systemu? Pomocniczo możemy oprzeć się na kodach PKD. Jest cała grupa, która określa przetwórstwo przemysłowe. Są też kody dotyczące sprzedaży hurtowej. Niemniej jednak nie możemy zapominać, że przepisy ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, w przeciwieństwie do np. Sektora produkcja, w tym przypadku nie przywołują wprost określonych kodów. To znaczy, że użycie klasyfikacji może nam trochę pomóc określić, zwłaszcza w tych obszarach, gdzie klasyfikacja jako przedsiębiorstwo spożywcze może nie być jednoznaczna, ale nie jest dla nas wiążące. Nie możemy o tym zapominać. Czy coś może Was zaskoczyć? Żywność to także suplementy diety. Wyłączone są z niej zwierzęta hodowane, ale nie na ubój, albo nasiona roślin, nawet jeżeli jecie słonecznik z opakowania ogrodowego.
Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za Waszą uwagę. Jak zawsze zapraszam Was do mediów społecznościowych, moich i moich partnerów technicznych. W kolejnym odcinku, na który również serdecznie Was zapraszam, temat gospodarowania odpadami. Dziękuję. Monika Bogdał, radca prawny.